Cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj testuję nowy update do Pet Fighter Simulator. Zostaw lajka, subskrybuj kanał. Co zostało dodane? Przede wszystkim nowy świat, w którym jestem. Graveyard, czyli taki cmentarny świat z nowymi petami. Został dodany też maksymalny, jak widzicie, poziom petów. Zobaczymy, jaki jest maksymalny. Z tego, co widzę, na pewno jest zwiększony ten próg, bo maksimum w poprzednim, przed tym update'em było 85, teraz, jak widzicie, awansowałem mojego mityka na 86 poziom. Mamy nową kapsulkę, tu jest w ogóle jakaś pani, tak jej krzywo, taka chyba niezadowolona. Jak widzicie, ja już tu coś tutaj, no ale co jest? Patrzcie, czemu ona mi cały czas, ja chcę te jajka tu robić, nie? Otwórzmy sobie jakiś mały opening na szybkości, tylko że prawdopodobnie ja sobie to wykorzystam do levelowania tych petów. No najlepiej jakbyśmy zdobyli, prawda, jakiegoś mityka. Pójdziemy sobie teraz zwiedzać, dobra, jeszcze raz otwórzmy i pójdziemy sobie zwiedzać po prostu ten świat, nie ma to tamto. Patrzcie, te pety są tutaj, no będę ulepszał po prostu te moje pety. Dobra. Ja mam przecież tego, czekajcie, mogę powiększyć? Mogę. Chodźmy zwiedzać ten świat, nie ma, że boli. Co tu jest? Tu jest jakiś interact. A, tu będzie przejście do następnego poziomu z tego co widzę. No dobrze, ale no co jest? Halo. Halo, jak mam to? Tu tędy jest wyjście. Tu jest wyjście prawdopodobnie i tu będziemy mogli iść albo w prawo, albo w lewo. Patrzcie jakie... Wow! Duszki! Duszki są do atakowania. Jejku, oni mają dużo energii, zobaczcie. No nawet te moje mityczne pety na maksymalnym poziomie z poprzedniego aktualizacji nie są tak mocne. <laughs> Ciekawe. Ciekawe, no dobra. No i co? Ubijemy go, czy nie ubijemy go? Chyba tak. Ile dostaniemy? Mam 28,6. Okej, ładnie poszło. Ładnie za niego dostaliśmy, za tego duszka. Ciekawe, jaki tu jest ten najlepszy przeciwnik w tej grze. Nie ma tutaj żadnego takiego, wiecie. Okej, tu są kolejne duszki. Ej, czy ja mogę wejść gdzieś, gdzie są te Happy Ghost? Czyli to są te happy duszki. Okej, a tu co jest? Tu jest jakiś gościu. Możemy z nim pogadać. O, tu się robią już większe. Tu jest Sinister, czyli jakiś większy za 20 milionów. I co, i to tyle? Kurka, powiem wam, że tu się idzie pogubić w tych lokacjach wszystkich. Najgorsze jest to, że przesuwanie kamery jest zepsute. Nie wiem, Roblox mi się popsuł od tego momentu. Dobra, sprawdźmy jeszcze ten próg tu. A nie, tu już byliśmy. Tu coś jest, zobaczcie. Jakie spuk, jaki duch. Jejku, to jest jakiś... Jacie, widzicie to? Tu ktoś bije.
O kurka wodna. Wy to widzicie? Co to jest za stwór? Ja się pytam. Jesus Christ. Co to za stwór? Widzicie to? Jasny gwint. Dobra, i możemy go bić. Dobra, dawać mi go. Lejemy go, panowie. Dawać go. Dawać go na solo. Kamera mi się zepsuła, okej. Powiem wam, że byłbym w stanie go ubić. Tak mi się wydaje. Ale jakiś rewelacyjny... Za ten co tutaj robi? Red Galaxy, nie wiem, co on tutaj tworzy. No spoko, powiem wam szczerze, no jakoś mi się nie chce go bić. Przenieśmy się do tego, wydropmy parę jajek jeszcze. Być może trafi mi się legenda lub jakiś mityk. To by było naprawdę całkiem super. Weźmy sobie autohatch i zobaczymy. Troszkę pootwieram, ale ogólnie słuchajcie, ten tryb... O, legendarny, proszę bardzo, już legendarny pecik mi poleciał. Ogólnie ten tryb, no, upadł, tak szczerze mówiąc. Bo wszyscy dzisiaj czekają na update do Pet Simulator X, więc to będzie ciekawe. Moi drodzy, wypadł mi ta legenda, więc sobie sprawdźmy, jak on wygląda. Tu jest. 2000 level 40, ten ma 80, ciekawe, ale ładnie ten pet wygląda, naprawdę. Patrzcie, coś tu chyba nie dodali w ogóle. Odepnijmy sobie tego peta i weźmy tego. Jak on tu nam wygląda? Chcę go zobaczyć. Chodź tu, ziomek. O kurka! Patrzcie, jak fajnie on wygląda. Pecik, no czemu to obracanie nie działa? Denerwuje mnie to, powiem wam szczerze. Halo. Ech! No niestety. Dobra, moi drodzy, to tyle.